Siema, z tej strony Detektyw Nachos i witam was w trzecim odcinku z miniserii yy, pod yy, Polskę Romanowów i pod po prostu rozpierdziel na całym świecie. Wystarczy spojrzeć na mapę frakcji. Tutaj jest Sojusz Listopadowy, tutaj są alianci, Włosi i U K. Yy, Konkordat amerykański. Tutaj jeszcze w nim Francja podbita jest i Czechosłowacja też podbita. Sojusz Boliwarski normalnie. Tutaj jest czwarta międzynarodówka. Ci. Czwarta międzynarodówka się z Japonią klepią. I z Chinami King. Co się dzieje, nie dzieje na tym świecie, naprawdę sam nie wiem. I dopiero trzydziesty dziewiąty listopad. Normalnie to już by, nie wiem, było po kapitulacji Polski chwilę. Jest po prostu katastrofa. I ja się klepię z U S A. Ale wiem, jak to rozwiązać. No bo patrzcie, muszę skapitulować U S A, co nie? Ale U S A się klepie też z Meksykanami, którym wysłałem prośbę o dostęp wojskowy, który akceptują i dzięki temu, no aktualnie no mam z, tam z Irlandią, jeszcze z jakimiś tam wypierdkami, ale mogę wysłać swoje dywizje. Eee, oni sobie stoją tu, a główne moje dywizje wysyłam tu do U S A. I robię cel żądanie e, pod, poddaństwa Jugosławii? Że no, no Jugosławię będę chciał zgarnąć do siebie. A jeśli się nie zgodzą, to wtedy wypowiadam też im wojnę, ale to już dopiero po kapitulacji U S A. Więc po prostu to jest skakanie od przeciwnika do przeciwnika. Gwatemala kapitu... A, oni się biją tak ten jeszcze z Salwadorem i Hondurasem. Okej, ciekawe, ciekawe. Do, dobra, czołgi średnie możemy chyba za, nie, za czterdzieści jeden nie możemy zacząć produkować. Yy, co ja bym chciał? A, wezmę sobie projektanta czołgów, bo on tam dalej chyba tam niezawodność czołgam. Yy, I przy okazji sobie weźmy silnik. Rozbudujmy. I sobie czekamy. Mamy, o Boże, zero konwoi. No wszystkie są używane przez nasze wojska do po prostu płynięcia. On mnie został tylko utopiony przez ten. Mogę dać tutaj unikaj, bo ja myślę, że... No, patrzcie. Wrogie, wrogie okręty. O Boże, no, ja, ja już nie wiem, którędy lepiej przepłynąć. O.
O nie. Ale mi... Okej, dobra, Jugosławia odmawia, spoko. Ko mogę? Szogunat Japonii mogę do frakcji dołączyć. I wtedy będę się jeszcze ze związkiem bił. O, o, o. Może później. Może później. Chociaż, że... Dobra, zróbmy roszczenia wobec Rosji. Król Anastazja Romanow jest ostatnią żyjącą dziedziczką cara Mikołaja drugiego, więc jej roszczenia wobec rosyjskiego tronu są nie tylko poprawnie uzasadnione, ale stanowią też wolę Bożą. Rosyjska szlachta popiera jej roszczenia, a Anastazja jest gotowa przyjąć prawowity tytuł cesarzowej Rosji. Rozpoczynamy. Albo dobra, wiecie co, zaprośmy ich. Zaproś do frakcji. Dobra, ee... na, ra na razie chyba nikt się... No tutaj konwoje się topią, ale ludzie nie giną. Nadal ilość dywizji mam tych sa taka sama, taką, taką samą, więc chyba nie jest aż tak katastrofalnie. Dobra, weźmy sobie Jastrzębia.
Wybadajmy.
E, I to co... O, niektórzy już są przy froncie. Dobra, ale to co ja bym zrobił, to... E, zróbmy tak. Jedni idą tu, a drudzy... Tu weźcie, weźcie im, pomóżcie. Eee... Jezu, ale mam konwojów za mało, ale mam konwojów za mało. Czy mogę od kogoś poprosić konwoje? Mogę od was? <gasps> Jest. Tak samo od Rzeszy. Eee, wniosek o Lend-Lease. Kurde, każdy mi po trzydzieści konwojów, a wy? Też trzydzieści konwojów. Świetnie, bailando wręcz. Eee, czego mi brakuje? Tutaj gumy, a no. Nie mogę. Czy mogę od czegoś, co jest... Może, może od Zjednoczonego Królestwa, bo jest bliżej. To będzie mniej konwojów, ale na, nadal mam po prostu za mało ich. Eee, wolne fabryki. Czy możemy już czołgi produkować? Zobaczmy sobie. Tak, tak, już wybadaliśmy działo do czołgów, to rozpocznijmy ich produkcję. E, czołg mi się wydaje, że najlepiej brać, nie, nie haubica, tylko średnia armata, trzyosobowa, radio.
Pancerz, silnik na maksa. Możemy zmniejszyć trochę pancerz, żeby było te sześć na godzinę. Dobra, e, no i co? No i zapisujemy. dziesięć T P, niech się tutaj produkuje. I sobie to na razie zostawiamy. Eee, gdzie? A w... Ci panowie tutaj czekają w Breście na attrition, biedactwa. Eee... No i co, możecie atakować? Możecie atakować, dobra. To fajnie, to, to się rozstawcie. Ja was tutaj będę jakoś mikromanagementował. Ile tam się będzie dało. Eee... Dobra, obrona mobilna. Podstawowy silnik zrobiony, ale wiecie co? Eee, ja myślę, że ja bym, ja bym zrobił sobie coś takiego, żebym może na początku jednego coastline'a zdobył. No, patrzcie. Ustawię sobie dywizję o tak. Co wy na to powiecie? Eee, raz. Ojeju. Dobra. I mogę sobie wziąć eksperta piechoty, tutaj tak samo. Świetnie. Eee, jakie nowe technologie? To jest spoko. O, to jeszcze trzeba chwilę poczekać. Rozproszenie przemysłu i, budow- i ten, i wydobycie. Zobaczmy, czy jakoś od tej strony. Może którejś prow- O, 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 no właśnie, może którejś prowincji nie chronią. Eee, podlecimy na San Francisco. Normalnie sobie polskie dywizje do San Francisco wchodzą bez problemu. Proste, że tak. Absolutnie mam za mało tych konwoi, ale może niedługo nam przybędą. Eee, żądanie Pomorza. Będę musiał zrobić żądanie Pomorza, dobra, czyli będę musiał prędzej czy później Niemców wywalić z frakcji. Eee, no i okej, no i zrobimy to, co nie? Ale to nie śpieszy nam się. O, ci się zaczęli tutaj wycofywać, jak się zorientowali, że są okrążeni.
Dobra, związać ich wszystkich walką. E, wylecicie tu. Teraz byśmy sobie... No, możemy... Chociaż kurczę, po co mi ta Finlandia cała? Nie wiem, weźcie fabryczki. Lepiej ogarniajcie. O, cztery dywizje tutaj w okrążeniu. Za chwilę będą znikać. No i świetnie. Mm. O, już tylko trzy zostały. Nieodczytane. O nie, oni tutaj mnie ten... Jest absolutnie katastrofa. W tego... Czy, czy jest jakaś możliwość, żebyście płynęli naokoło? Tak, dobra, będą płynąć naokoło. Wybrzeża Meksyku. Nie, no tutaj też są. No. Dobra, którędy nie będą pływać, to i tak mi będą topić konwoje. Dobra, po prostu ważne jest to, żeby próbować jakkolwiek chyba, nie wiem, produkować konwoje czy coś. Eee, dobra, wylecicie tu, jedna tutaj. Eee, waszym zadaniem będzie, a nie, jeszcze, jeszcze daleko w głąb U S A możemy wejść. Co mam na minusie, że mi wysyłają? O, artyleria. Pa... Panama. Ale ci socjaliści po prostu wypowiadają każdemu wojnę. Komu tylko się da. Dobra, wy tutaj przyatakujcie. Yy... Nowe dwanaście dywizji idzie do tych panów. Ale tutaj macie atrycję, co nie? To ja bym wam zaproponował może jakąś... Zamiast tutaj produkować nie wiadomo co. Weźcie punkt zaopatrzeniowy, to ogarnijcie i tak samo linie kolejowe jakoś łączące. Eee, neutralna Nikaragua, no co za patafiaństwo. Właśnie, a czy możemy zrobić cel o ten, przywrócenie wspólnoty? Nie. Ile oni mają posłuszeństwa na tej Litwie? Okej, po czterdzieści trzydzieści, to jeszcze chwilę poczekać. Będzie git. Eee, o, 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 o! Kolejne okrążenie, świetnie. Wy już tu możecie zaczynać puszować. Dobra.
Świetnie, kurczę. Ładnie tutaj okrążamy. Zobaczmy sobie straty, tak z ciekawości. O nie, ale mało. siedemdziesiąt sześć tysięcy. Najwię- największe straty to Czechosłowacja. A później Francja. No dobra. Mimo że okrążyliśmy parę dywizji, to, to było tylko parę dywizji, co nie? Za, za mało, żeby jakieś duże straty to nabiło. Yy, ja bym wam zaproponował tutaj jakiś atak przeprowadzić. Eee, tak, tak, tak. Na punkt zaopatrzeniowy lecisz. A ja w tym czasie zobaczę... O ku... O kurde! Ale to się patologia zrobiła. <laughs> Wszędzie mówię, że patola jest. Dobra. Wy się tutaj ustawcie. Yy, przywództwo nad Chinami ktoś tam przejmuje X D w to. Dobra, za, zajmą tutaj ziomki porty. To wtedy... O. Nie no, bez problemu zajmę. Jak im się uda, to następną rzeczą, którą będę robił, to po prostu puszczenie planu. Mi się wydaje. Chociaż, że... Dobra, puszczę ten plan, aczkolwiek to jest takie... Po prostu rozwalenie. Co nie? Wy tutaj dawajcie, później tutaj do portu. I mamy okrążone sporo dywizji. Um. Punkt zaopatrzeniowy się buduje. Czy ja mogę puścić to coś, co przyspiesza? Nie, nie mogę niestety, szkoda. Dobra, e, kolejną rzeczą to ja bym chciał może rafinerię sobie na spawnie kilka. Tak, bo czemu nie? Szybkość rozwoju plus cztery procent, to sobie ogarniemy. Yy, jakie ja mam potencjalne cele wojenne? Okej, czyli mam na Z S R R i na Jugosławię, ale no to nie musimy teraz atakować, co nie? Jeszcze mnie szogunat Japonii woła do wojny, ale nie, na, ra na razie im powiem, że sorry byki, innym razem. Mm. Mam też ten, pociągów cywilnych zaczyna być leciutko brakować, więc zwiększmy produkcję. A to co y, z dobrych rzeczy mogę powiedzieć, że już y, kryzys związany z brakiem tego, brakiem stateczków y, już zaraz y, zostanie ogarnięty. Dobra, wylecicie tu, żeby odciąć te kilka dywizji. Gdzie ty tutaj idziesz, panie? Lecie i atakujcie.
Na punkt zaopatrzeniowy i tutaj z północy bym przeatakował na stolicę U S A. O nie! Co wy tutaj zrobiliście? Moje drogie cymbały drogowe. Eee... Dobra, w takim razie wy polecicie tu i włączę wam relokację strategiczną, czy jak to się tam nazywa. Eee, tylko może niektórzy przeatakują. Dobra, ładnie. Eee... O! Suma mogę wybadać. Dobra, przykre. Tam ma tutaj kontuzję nasz kochany generał. Bywa. Generał też człowiek. Eee... Tutaj przeatakujcie wszyscy. I okrążenie zamykamy. Eee, właśnie, nie, spojrzałem, ale nie sprawdziłem. dziewięćdziesiąt procent punktów zwycięstwa. Okej, okej, nadal dużo. Eee, przede wszystkim Los Angeles tutaj odciąć. Tutaj już zamykaj okrążenie. Eee, później lecisz na San Francisco. A ogólnie wy zmiażdżcie to. Dobra. Świetnie ogarnięte. Teraz wy, żeby tutaj osiągnąć głębię strategiczną. Włócznia. Atak włóczni. Yy, wy tak, okrążenie na sam początek. Dobra, tu nas atakują, ale nas to nie interesuje. Okrążenie, okrążenie to jest rzecz, którą musimy zrobić w pierwszej kolejności. Hmm, dobra, tutaj też Portugalczycy okrążają, więc świetnie. Weźmy sobie tutaj pana od lotnictwa. Tutaj pana od morskich. Tutaj gospodarkę wojenną absolutnie musimy włączyć jak najszybciej. Że ja tego wcześniej nie miałem włączonego. To aż jest dziwne. Yy... Turcja. Nie, nie chcemy, nie chcemy planu inwestycyjnego. Nas nie interesuje. Yy, wy tutaj. Żeby okrążyć tą jedną dywizję. Dobra, a co wy tak tutaj się stoicie i się zastanawiacie, co robić? Atakujcie, a nie. Dobra. Świetnie. Was bym rozstawił Tak. Wy tu pójdziecie i tutaj e, będę próbował robić... E, tak, uciąć. Rapid City. Ha, śmieszna nazwa. Eee... Dobra, dawaj, tu lecisz, na to. No i dobra, zajmujemy sobie tutaj te U S A. Jeszcze, o, jeszcze w sumie Alaska, to kompletnie zapomniałem o jej istnieniu, ale nie będzie trzeba ee, niczego zrobić z Alaską. Dobra, mamy kolejne, ee, kolejne tutaj i to już będą dywizje takie obronne. Mianowicie ee, sobie staniemy na tej granicy. Yy, w ogóle mi się wydaje, że to byśmy wzięli do tego pana. I będziemy mogli dołączyć do wojny, co nie? O nie, tutaj nie udało się moim przyjaciołom Niemcom. No trudno, trudno. Hmm. Tutaj kliknijmy sobie. Yy, o, a tutaj mogę zwiększyć na priorytet motoryzacji. Tak, mogę, mogę, bezpiecznie. Yy, wchodźcie tutaj na punkt zaopatrzeniowy darmowy. A później lecicie tu i na, na Chicago. Yy, no i dobra. Cóż, mogę przyjąć wezwanie. Państwo chińskie? Ja pierdolę. Nie no. Co za scam. Oni mnie teraz nie lubią jakoś przez to nie. No nie, no przecież ja nie chcę się bić jeszcze z Chinami. To może później. Może później będę się klepał jeszcze z Chinami. Dobra, weźcie wy już na Le- Waszyngton polećcie. Eee... Tutaj, tutaj, tutaj. W ogóle tych panów już mogę też puścić tak tutaj, ziup. Żeby po prostu polecieli. Ale ziomek po prostu leci. Co? Co jest? Czechosłowacja oddaje... To mój teren! Węgry! Pogniewamy się! Mi teren zabrali! Czechosłowacja się niby zgodziła, ale Czechosłowacja kapituluje, to za scam! Ale, ale, ale my się ten... Ale się pokłócimy. Węgry, nawet... Nawet nie wiem, co mam powiedzieć.
Te tutaj robią im po prostu snake'a. Do państwa to wydawajcie też tutaj. U S A, ile im zostało? Pff, od dziewięciu do dwudziestu siedmiu dywizji. No, oni już się po prostu, no, już, już przegrali. Tutaj wchodźcie tylko do jakichś najważniejszych miast. O, wody sobie naleję. I polska dywizja w tym momencie, o, przegrała bitwę o Waszyngton. Dobra. Tutaj się ogarnij. Nie, nie atakujcie. Nie, nie, nie atakuj. Nie atakuj, nie atakuj. O, kolejna dywizja. Nie, no dobra. We, weźcie się, dropnijcie do Filadelfii. Bo wy tutaj ten. A później znowu. Dobra, może przestańcie tak atakować dziko. Dobra, myślę, że to jest moment. Bitwa o Waszyngton. Władysław Anders atakuje dywizję generała Collinsa. I co? Wygrywamy. I, i, i polskie dywizje, polska husaria w Waszyngtonie. Proste, że tak. Tak musiało być. <laughs> Dobra. Ład... O. Nowy Jork tutaj się broni troszeczkę. No, to, to, to zaraz się zajmiemy Nowym Jorkiem, co nie? Wylećcie na Nowy Jork. Puśćmy tych panów. A, a wy co? Weźcie tutaj jakoś ten. Ich przytentegujcie. A nie stoicie i się zastanawiacie. E, właśnie. Ja bym się zastanowił, kiedy koniec wojny. dwadzieścia pięć punktów zwycięstwa. Myślę, że... No, Nowy Jork. <laughs> Proste! Proste! Polska tutaj dyktuje. Co i jak. I tak, przede wszystkim...
Przede wszystkim to ja bym sobie wziął Czechosłowację całą. Następnie... Następnie bym się zastanowił nad U S A. Czy zrobić marionetkę, czy po prostu World Conquest? Chyba, ale chyba World Conquest. Yy, właśnie. Te Filipiny. Oni tu gumę mają. A jedną. Tutaj niby jest sto, ale to tam... Dobra, trudno. Ile mogę wziąć? Dobra, tyle mogę wziąć. Bierzemy tutaj... Yy... Ale tu drogie niektóre prowincje, niektóre takie mega tanie. Skipujmy trochę. O, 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 jeju, ojeju. Po jednej prowincji możemy maksimum brać. Dobra, chcemy na pewno to, żeby mieć granicę z Meksykiem, którego będziemy chcieli podbić. Eee... Co ja bym sobie tutaj jeszcze wziął? No chyba, chyba całe U S A, a poza tym to i tak nic nie będę mógł, co nie? Zaraz zerknę, jak tam Fra- Francją się podzielili. Eee, moi przyjaciele, koledzy. Oj, oj, oj. Jak idzie? A, dzielą się jakoś tam. Bretania w ogóle. Dobra, dobra, to, to, to niech się tam dzielą. Spoko. O kurde! Oż ty w mordę, co to jest? Co to jest? U S A mi tutaj. Ale border gore będzie. Zabrałem jak najwięcej. No nie, no przecież to jest... Dobra, myślę, że to wystarczy. Jeszcze można... Francja! Z... Mogę sobie ją walnąć na papeta. E, Filipiny... Jakieś tutaj prowincje zostały. Dobra, weźmy sobie, walnijmy Francję. Jakąś tutaj piękną. <laughs> Co jeszcze? Dobra, można jeszcze coś wziąć, ale dla mnie to gotowe. Koniec. <laughs> Absolutny border gore. Wolna Francja! Ach, po prostu.
Sojusz Boliwarski, właśnie. A, mój cel wojenny przeciwko Sojuszowi Boliwarskiemu już tak jakby przestaje... O kurde! Jak Salwador wchodzi! W Meksyk. Dobra. No dobra, w takim razie, co ja chciałbym zrobić? Kogo to jest? To są też alianci. Wolne Imperium Amerykańskie. Yy, wiem, wiem co muszę zrobić. Przede wszystkim. Czy ja mam Military Police? Nie mam. Muszę sobie wybadać Military Police. Ale zróbmy z tej brygady kawalerii po prostu... Ee, straż miejska. Zróbmy sobie z nich straż miejską. Ziób. Ee, I tereny okupowane. Straż miejska. Lecimy. I no co? Myślę, że mogę przysłać tutaj dywizję z powrotem. Kroncowe Królestwo Polskie przejmuje regionów czterdzieści osiem. Dobra, ale myślę, że to jest dobry moment na zakończenie tego odcinka. Wow! <laughs> Co tu się odkurwiło? Co to za... O, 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 słuchajcie się. Dobra, to sobie ogarnę te jakieś fronty dziwne poza odcinkiem, między odcinkami. Dzięki za oglądanie i siema!